Pracodawcy chętnie zatrudniają pracowników, jeśli pracownik przynosi tak zwaną wartość dodaną, dlatego że tak się składa, że w gospodarce rynkowej, nawet jeśli to jest społeczna gospodarka rynkowa, nie prowadzimy działalności charytatywnej, tylko musimy mieć określoną wartość dodaną, którą dana działalność przynosi. Mamy bardzo specyficzną sytuację. Mamy dzisiaj inną gospodarkę, gospodarkę, w której 99% przedsiębiorstw to są przedsiębiorstwa małe i średnie, a w tej grupie prawie 95% stanowią tak zwane mikroprzedsiębiorstwa, które zatrudniają nie więcej jak 7 do 9 osób. Natomiast kodeks pracy, który jest podstawowym aktem regulującym stosunki między pracodawcą a pracownikiem, ma swoje korzenie jeszcze w latach 70. Był dostosowany do tak zwanej wielkoprzemysłowej klasy robotniczej i zawiera tam cały szereg regulacji, które po prostu dzisiaj nie odpowiadają rzeczywistości i powodują określone komplikacje. To jest szczególnie widoczne, jeśli mamy do czynienia z różnymi umowami o pracę. Są umowy na czas nieokreślony, są umowy terminowe, są kontrakty cywilnoprawne. Świat w ogóle idzie w kierunku szukania pracowników do realizacji konkretnego projektu i potem po tym projekcie grupa czy grupa pracowników się rozwiązuje, albo część nich zostaje, część odchodzi do innego projektu. I to są najczęściej właśnie relacje poprzez kontrakty cywilnoprawne lub też poprzez pracę i kontrakty i umowy o pracę tak zwane terminowe. Chciałbym powiedzieć, że to nie jest jeszcze wielki problem dzisiaj w Polsce, dlatego że okazuje się, że dzisiaj co czwarta umowa o pracę ma charakter umowy terminowej. Natomiast w ostatnim okresie, to są dane Głównego Urzędu Statystycznego, ilość tak zwanych umów o pracę na czas nieokreślony zmalała zaledwie o 5%. Także my jesteśmy jeszcze daleko w stosunku do tych tendencji, które obowiązują już w tej chwili w gospodarce globalnej. A więc przede wszystkim potrzebna jest zmiana kodeksu pracy. Wyraźnie chciałbym to podkreślić, że całkowita zmiana. Myślę, że ten kodeks powinien być napisany od samego początku, od nowa. I uważam, że kodeks taki nowy kodeks pracy powinien zawierać minimalne gwarancje zarówno dla pracodawcy, jak i dla pracownika. Natomiast wszystkie pozostałe relacje pomiędzy pracodawcą i pracownikiem powinny być zawarte w umowie o pracy. Jeśli pracodawcy stać na to, żeby tworzyć określone dodatkowe warunki pracy dla pracownika, to jest jego problem, natomiast musi na pewno nie schodzić poniżej tych rozwiązań minimalnych. To jest pewnie marzenie na razie, jeśli chodzi o sytuację w polskiej gospodarce. Natomiast jeśli trzeba by było dokonać jakichś szybkich poprawek, to myślę, że najważniejszym problemem dla polskich pracodawców jest przede wszystkim elastyczność tego stosunku pracy. Pakiet antykryzysowy, który wynegocjowaliśmy w sytuacji osłabienia gospodarczego naszego kraju, pokazał, że taka elastyczność jest możliwa. Myślę tutaj przede wszystkim o wydłużeniu okresu rozliczeniowego pomiędzy pracownikiem a pracodawcą, który pozwala dostosować jakby warunki pracy do sytuacji z zamówieniami. W sytuacji, kiedy te zamówienia są, to pracownik oczywiście pracuje czasami w dwójnasób, ale nie otrzymuje wtedy zapłaty za tak zwane nadgodziny i tak dalej. Natomiast w sytuacji, kiedy zamówień tych nie ma, to po prostu pracownik otrzymuje określoną pensję, prawda, bez jakiejś utraty tych wynagrodzeń. Więc wydłużenie przede wszystkim okresu rozliczeniowego do 12 miesięcy, a także myślę o wprowadzeniu tutaj kont pracy. To są rzeczy, które są powszechnie spotykane w innych krajach Unii Europejskiej i te rozwiązania pozwalają na przeżycie zarówno pracodawcy, przedsiębiorcy, jak i pracownika w najtrudniejszych okresach czasu. Kolejną trudnością, która powoduje duże kłopoty bardzo często, są różnego rodzaju dodatkowe zobowiązania pozapłacowe, pozakodeksowe koszty pracy, które także szczególnie tym słabym ekonomicznie przedsiębiorcom tworzą określone tutaj kłopoty. No i niestety wielka biurokracja, potężna biurokracja, która wymaga zatrudniania dodatkowych ludzi. Myślę, że przejście jak najszybciej na tak zwane rozwiązywanie różnych problemów wynikających ze stosunku pracy przy pomocy metod elektronicznych, internetowych znacznie poprawiłoby także sytuację.